W tym odcinku poprosimy Was o pomoc. Słuchajcie uważnie, bo to będzie wiele dla nas i dla Was znaczyć. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Przez ostatnie 65 dni odcinków inspirowaliśmy Was w tym nowym sezonie Espresso Doppio, a wcześniej oczywiście przez kilka poprzednich lat.
A nasze perliste ciała i gibkie głosy
Codziennie pokazywało.
dzisiaj czekają na wasze głosy.
Tak, głosujemy, głosujemy. Oczywiście nie będziemy kandydować nigdzie, tylko chcemy poprosić Was o wypełnienie ankiety. Ankieta pod tym filmem lub jeżeli słuchacie na Spotify'u, zadajcie sobie trochę trudu, wejdźcie na YouTube'a dzisiejszego i tam zobaczycie link do ankiety. Potrzebujemy Waszego feedbacku.
Jak tlenu.
Do czego mamy dążyć dalej z naszym formatem?
Tak.
Jest koniec roku, więc to idealny czas, żeby zamknąć ten sezon. Tak, tak, wiem, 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 protesty, krzyki, smutki.
Zawodzące płacze.
Ale jest rok, końcówka, więc warto rzeczywiście się zastanowić. No nie? Do czego to wszystko?
Jak w Prison... Nie. Postanowiliśmy jak w Prison Breaku zamknąć sezon pierwszy, krótka pauza, Seszele, wracamy do sezonu drugiego, o ile ankieta.
<laughs> Jeżeli ją dobrze wypełnicie. <laughs> Więc mamy klucz oczywiście, klucz refleksji nad tą ankietą.
Tak.
Wypełnienie ją nie powinno Wam zająć więcej niż 3,5 godziny. Nie, 3,5 minutki, myślę, wystarczy, a to naprawdę da nam informację, w jakich tematach najbardziej się poruszać, czy w ogóle chcecie kontynuacji, jak często mamy publikować, no i tak dalej, nie?
Taka będzie opasła? Będzie taka opasła? Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Za to, Piotr, jesteś wdzięczny przez ten sezon.
Za co ja jestem wdzięczny przez ten sezon?
No, co nam...
Ja jestem, stary, wdzięczny za wiele rzeczy. Powiem tylko o ilu?
Jednej.
Powiem o jednej. Czas, Michaszek, który spędzamy razem, w którym możemy obserwować to, jak treści rezonują z naszą społecznością, to jak odbieramy wiadomości od was, te tak zwane directy, czyli jak się to mówi, takie to, co piszecie do nas na Instagrama, no nie?
Wasze komentarze, wiadomości na Instagramie.
No dla mnie to jest bezcenny czas, ale zależy nam też na tym z Michałem, żeby korygować lot, żeby zastanawiać się cały czas nad tym, czy rytm ma sens, czy tematy mają sens, czy to, co się tutaj dzieje, to jest rzeczywiście to, czego potrzebujecie.
Tak, jest taka książka Człowiek w poszukiwaniu sensu. <laughs> Ale ogólnie to jest nasza natura ludzka, żeby szukać tego sensu we wszystkim, co się robi, więc wy też potraktujcie właśnie tą końcówkę roku do zatrzymania się, zebrania feedbacku.
No właśnie. Mhm.
Być może zapytajcie kogoś, czy to, co robicie, w jego oczach ma sens i wartość, żeby rzeczywiście z taką zdwojoną siłą i energią i motywacją rozpocząć ten rok.
Mhm.
Jutro mamy pierwszy dzień stycznia, znaczy jutro jest weekend, więc po weekendzie, więc żeby to był taki czas, kiedy oczywiście wyleczycie tego kaca, no nie?
Aha.
<laughs> Ale żeby te postanowienia nie były takimi sztampowymi postanowieniami, tylko rzeczywiście, żeby były zgodne z waszym sercem, z tym, co powinniście w życiu robić, nie?
Sztamponowymi. Mhm. Mhm.
A do tego potrzebna jest ta refleksja.
No, a my też widzimy z Michałem, że czasem wystarcza leciutkie przestrojenie, żeby to radyjko nasze lepiej brzmiało, żeby się lepiej dostroić do tych rzeczy, których wy od nas potrzebujecie, ale też które nam sprawiają satysfakcję większą lub mniejszą, więc jeśli możecie, dajcie znaka,
Przede wszystkim prosimy was o wypełnienie ankietę i no, nie możemy obiecać, ale bardzo byśmy chcieli się spotkać z wami na żywo w tym roku, który będzie, więc zaprosimy was tutaj do naszego miejsca obok Nowego Sącza.
wypełniając tą ankietę. No.
<laughs> Zobaczycie.
Tu, gdzie teraz jesteśmy, są jakieś dwa miejsca siedzące.
<laughs>
<laughs>
No na pewno trzeba się spotkać i tyle, no nie? Musimy się spotkać, zrobić taki meeting.
Nie, to nie ma innej rady. Ale to w ankiecie o tym, w ankiecie nad tym napiszemy.
No, podpytamy was o to. No i co dalej? Gdzie możecie nas w międzyczasie spotkać, zanim kolejny sezon ruszy, o ile ruszy? Piotr, ja prowadzimy swoje Instagramy.
Tak.
Warto tam zajrzeć, napisać do nas wiadomość: hej, hello, to ja z Espresso. Patrzeć, co robimy.
Kojarzę cię. Hej, hej, to ja kojarzę cię.
<laughs> Hej, ty.
A jesteś, uruchomiłeś na Instagramie te threadsy, czy jak to się nazywa? Threads, coś tam?
Nie, bo to jest jakby z Xa, nie? Z Twittera to jest.
Nie. No to ten taki Twitter instagramowy.
A wiem, to jest to jakby Instagram taki ala Twitter instagramowy.
Włączałeś to już?
No. Nie, bo podobno jest to duże zagrożenie dla naszej prywatności, że strasznie dużo im dajesz danych, jeżeli się na to zgodzisz.
Poważnie?
Bardzo, że w Unii Europejskiej to prawie praktycznie nie mogło przejść, no bo te RODO i wszystko, jakoś to obeszli, ale ogólnie jak instalujesz sobie te threadsy, to w Apple Store masz po prostu tam ileś zgód, które musisz wyznaczyć, pobierając tą aplikację, więc to jest rzecz, która kolejna będzie na głowie, więc stwierdziłem, że nie.
No. Dlaczego mi tego nie powiedziałeś? Bo ja już to włączyłem. O mój Boże. O mój Boże.
Nie.
No to ja sprzedałem swoją prywatność.
No, różne takie rzeczy twoje tam.
Co zrobisz, no? Co zrobisz, nic nie zrobisz.
Możemy chyba wycofać, odinstalowując czy coś.
Nie, bo podobno wtedy się kasuje całe konto na Instagramie.
<laughs> Ale cwaniaki. Więc niech ten rok będzie rokiem uważności, byście nie sprzedawali się za darmo.
Skurwa! Paskudy, podstępne paskudy. No. Ale znajdujmy też miejsca, gdzie możemy się ze sobą skontaktować dla wymiany myśli, dla inspiracji się nawzajem, ale też, żeby po prostu się też spotykać, no.
Tak. I jeżeli ty, Piotrze, prowadzisz newsletter, czy jeszcze nie?
No. Jeszcze nie.
To zapiszcie się do naszych newsletterów.
A nie, mam newsletter. Substacka, takiego jakiego ma pan Przemek, takiego jak ma pan Przemek.
Substacka. O. No to koniecznie bądźmy na bieżąco, nie wszyscy mają Instagrama. Wejdźcie sobie na stronę michałszczepanek.pl, tam zakładka newsletter i tam możecie zostawić swojego maila.
No. Tak.
Codziennie wysyłam wiadomości z rzeczy, których no, po prostu trzeba przeczytać.
Tak.
I Piotr też podlinkujesz pod tym filmem, nie?
U mnie jak wejdziecie w opisie mojego Instagrama jest link na Linktree, tam wszystkie linki.
A,
Można ze mną spędzić ze 30 dni bez wychodzenia z telefonu.
świetnie. A propos 30 dni, jeżeli ktoś chciałby za darmo otrzymać <laughs> ode mnie
Tak.
Duch wieje jak chce.
30 dni, <laughs> 30 dni na całego BookTube'a, gdzie mamy tam kurs osiągania celów, wyznaczania postanowień oraz produktywności na cały rok, to dla społeczności Espresso na koniec oddaję to wszystko za darmo na 30 dni.
Bardzo polecam.
Częstujcie się i wdrażajcie przede wszystkim w życie.
A ode mnie nie dostaniecie nic za darmo, ale za to serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zostali moimi patronami. Link poniżej.
Także odsyłamy Was do ankiety.
Przybyła ich liczba.
No, do tego widzimy się w ankiecie.
Znacząco.
No i mam nadzieję wkrótce na żywo na spotkaniu face to face.
Ale byłoby super.
Cóż, fajnie.
Wspaniałego nowego roku, szampańskiego Sylwestra.
Fajnie było Was widzieć. Żal się rozstawać.
Kiedy my puszczamy? 29. No żal się rozstawać.
Żal się rozstawać, no ale taka kolej rzeczy.
Ale wakacje są wskazane, no.
Tak. W każdym serialu kończy się sezon.
Kończy się sezon, zaczynają się...
Ogórki. Sezon ogórkowy, czyli nic.
Czyli życie się zaczyna.
Do zobaczenia. Cześć.
Pięknie. Było nostalgicznie, było śmiesznie, wszystko było jak należy. Monstera.
<laughs> 61, 62, 63, 64, 65 odcinek tego sezonu. Zazwyczaj odcinki w sezonie mają około 10, 22 to max. Poszaleliśmy.
Tato, gdzie schowałeś czekoladę?
<laughs>
O kurka.
To jeszcze godzinę policyjną na czekoladę musisz zrobić.
<laughs> Nie, bo dziewczyny robią posypkę do jakichś ciasteczek, czy polewkę.
Napisz zjadłem. <laughs> Hehe, żartowałem.
<laughs> W lodówce tam, gdzie mleko. Nie, gdzie moje dziewczyny dają czadu. Pozdrawiamy was serdecznie.
Czyli nabijają kalorie, żebyś miał na święta co jeść.
<laughs> Nie robią jakieś smakołyki.
<clears throat> Dobra.